No hej, cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony AsCyś, a to jest kolejny odcinek z gry Dead Space dwa, czyli Martwa Przestrzeń. I zobaczmy sobie na początek ekwipunek, mamy, no dużo nie mamy, trochę mamy, no dobra, to powinno nam chyba stać, mamy dwa ogniwa, mhm. I mamy iść w tą stronę, mhm. Zobaczmy, czy w ogóle coś tu jeszcze takiego może jest. Może coś, co się przyda. Nie, to jest tylko światło. Dobra, dobra. No to co, my jedynie co możemy, to iść sobie troszeczkę dalej i zobaczyć, jak to dalej będzie się kontynuowało. Ej, dwójeczka. Mogę przeładować? Oczywiście, nie wiem jak to przeładować karabin. No i idziemy dalej, dobra. Tu i tu, aha. No tak, no innego wyjścia raczej <laughs> nie mam. Shit. No i tu i tu, no i tak jak myślałem. No, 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 no. Dobra, ale zbierajmy sobie wszystko. Bo wszystko się na pewno przyda. Okej. Chodźmy do góry w takim razie. Dobra. Nie mogę. Tu i tu, okej. Okej, tego się nie spodziewałem, że on mnie tu może zaatakować. No tak, wszystko pozamykane, co nie? Wszystko? Chyba ta.
Dobra. Jak tu z tym... Dobra, kij z tym ekwipunkiem. Czekajcie, bo... I teraz daj mi ekwipunek. Dobra, może to sobie sprzedam, jak się uda, zobaczymy. Skąd to w ogóle takie? Dobra. To niezbyt fajne, ale okej, okej. Byleby do przodu. O skurwesyn. Dobra. Czy my tu czasem nie byliśmy? Nie wiem. A ekwipunek pełny to musimy usunąć sobie na przykład, nie wiem, może to. Dobra, patrzmy sobie, czy coś tu może jeszcze będzie ciekawego. A tu coś mamy? A, to tylko to jest dobra. Mamy sklep, dobra. Chociaż, o, tyle dobrze. Miny detonujące, duży zestaw medyczny, ostrza rozpruwacza, dobra. Ekwipunek, co ja tu bym mógł sprzedać? Na przykład to. To bym mógł sprzedać. Dobra. Trochę mam tego, co nie? Ach, niepotrzebnie chyba to sprzedawałem, ale okej. A zobaczmy, co mam. Aj, wyszłem. Aj, niepotrzebnie, niepotrzebnie. Jeszcze raz sobie wejdźmy. Co tutaj co mamy?
Dobra, myślę, że trzy mi starczą na razie. Ale mógłbym sobie... Dobra, tu mamy no i takie może jedno z tego, albo dwa nawet. Żeby nie było. Bo dlaczego by nie? Mamy dwa węzły, mógłbym sobie jeszcze kupić jeden, ale ja wiem. Dobra, kupię sobie w razie czego. Może się kiedyś to przyda, wiadomo, co nie? No. Przeładujmy sobie. Okej. Uleczmy się. Dobra. No źle nie jest. Dobrze jest póki co, dobra. Także tu i tu idziemy, okej. Chodźmy sobie powolutku. E, e. My God. No. Shit. No ledwo co przeżyłem. I już jakieś problemy. Mogę to podnieść? Nie mogę. A, psia krew, okej. No to co, to lecimy dalej, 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 dalej. Boże, masakra. No właśnie, to nie lubię, jak są po tej i po tej stronie drzwi. Hm. Mhm. Tu i to mam iść. No, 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 już, już idę, tak, okej. Ulala. To mi chciało zabić. Kolejny, kolejny węzeł mamy, nice. Tylko rzadko tych st- te stoły widuję, wiecie? A...
Yy, niepotrzebnie to yy, zrobiłem. Mój błąd. Myślałem, że to jest yy, <laughs> odporna yy, szyba. <laughs> Okej, okej, dobra. Oh my god, oh my god, dobra. A, a to nie, tędy idziemy, dobra. Nie, wróć, dobra. Coś mi się pomieszało, dobra, dobra, otwórz to. I tutaj. No, bo jak to uszkodzę, to będzie lipa. Co nie? Tia. No, lepiej, żeby tak było niż chyba w ogóle. Ale tu mamy węzeł, okej. Czy coś tu jeszcze mamy? Nie, tu chyba już nic nie mamy. Także... A mogę? Dobra. Oh my god. Dobra, powolutku idziemy do przodu. Dobra. Chyba się udało. Okej. Co tu mamy? No to biorę.
No i tutaj nie, ale tam jeszcze coś mamy, to trzeba sprawdzać, trzeba sprawdzać. Myślę, żeby sobie jakąś e, w razie czego jeszcze chyba jedną broń kupić, bo by się w sumie przydało, no czemu by nie, co nie?
And when you received my final transmission, you couldn't bear to watch the end, could you? You knew what had happened, yet you went looking for me anyway. You knew deep down all you would find was sadness.
Okej. Tu i tu mam iść, nie? Idziemy tutaj jeszcze. Chcę sobie ten, chcę sobie wszystko dookoła pooglądać, zobaczyć co i jak. A nuż się coś może przydać, co nie? Na przykład taka apteczka. Okej. Ty nie żyjesz. E, może sobie ulepszmy coś, co by się nam przydało. Hmm, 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 hmm. Może piła? No nie no, piła już ma na maksa. Raz, dwa, nie no. Hmm. Nie, piła nie. Może coś z karabinu? Raz, dwa. No, niby by się przydało, no nie wiem, takim. Hmm. Dobra, bo karabin w sumie zły nie jest, co nie? Nie, przeładowanie to nie raz i dwa. No pojemność by się przydała, no zaraz zobaczymy jeszcze. Faktycznie, miałem tu na H P. Hmm. D M G. Ja wiem, czy mi potrzebne D M G, znaczy rzadko chyba co z tego korzystam, to chyba nie.
No i tu mogę dać jedynie jeszcze, potem tu. No i chyba tu, no a jak dalej będzie, to zobaczymy. No okej, także no to tyle w sumie, dobra. Zawsze to troszkę H P, wiadomo, no więcej będzie, co nie? <laughs> No. Dobra, czy coś my tu takiego ciekawego mamy? Chyba nie mamy, także możemy sobie gierkę zapisać. A akceptujemy, tak, nadpisz. Ale idziemy dalej i tak. Tu nic nie zrobię. Aha, no i tu musimy, no dobra, to chodźmy sobie tu.
Okay, Ellie, I found the transport, but there's a problem with the release mechanism.
No surprise there.
Yeah, I'll let you know when it's fixed.
Dobra. Okej, um. Aha, tu jeszcze coś mamy, o proszę. A, dobra, chyba już wiem, po co to koło jest, okej. Dobra. I, i co? Serio? Hmm. Tak jakbym jeszcze coś potrzebował, ale... Jakieś chyba muszę koło znaleźć czy coś. No ale...
Skąd ja ci wezmę jakiekolwiek koło, no? Się jeszcze rozglądam. No ale ja tu chyba już nic innego nie widzę, więc... No i co? Nie. Hmm. Chyba, że... Czekajcie, bo to potrzeba nam to i to. A... Serio, przecież my tu mamy część... Czekajcie, części mamy tu jakieś. Potrzebuję... Kuźwa, ciężko mi powiedzieć, co ja potrzebuję. Jak ja sam nie wiem, ale nie wiem, może... To? Chyba nie. Aha. Nie wiem. To może? Gdzie ja ci to wsadzę niby? No też nie. To nie tu, tylko tu. Hmm. No nie wiem, naprawdę, ja nie wiem, no. Choćbym nie wiem co, to ja nie wiem, no.
No. To się chyba na pewno przy-, chyba. Też nie.
Isaac, I've logged into the transport maintenance records. It says the primary gearbox is offline. Does that make any sense for what you're seeing up there?
I think so. Looks like I just need to find some spare parts.
Wow. Ja wiem, że masz części znaleźć, ale... Chłopie, ale skąd ja ci części wezmę? Szczerze, to ja nie wiem, no. Mogę się jeszcze na chwilę przejść, e, zobaczyć co i jak, ale... Ja tu żadnych części nie widzę, no. Przecież to nie ma sensu, no po co mam, miałbym się wracać, no właśnie. Nie, no to nie ma sensu, po co mam się wracać, no. Dobra, nie wiem, e, nie wiem. Naprawdę, nie wiem, no. To coraz ciężej jest, no, masakra. Masakra, dobra. Nie wiem, no to nie wiem, okej, dobra, także co, zapisujemy grę i chyba kończymy, no bo innego wyjścia nie widzę, a tu nic innego chyba też nie mam. Bynajmniej ja tu nic innego nie widzę, żeby było. No też nie, no właśnie. Ha.
Hmm. I co? No nie, no to co? No gdzie ja to dam? Tego też tu nie, nie wsadzę. No nie, dobra. Dobra. Nie ma to, nie ma to, to, to co? Kończymy odcinek, widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że w kolejnym odcinku uda nam się zobaczyć co i jak mamy co zrobić. A więc do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.